Cześć, Dawid Warszycki, Futsal w Krakowie, 10. kolejka Dywizji A, po której zrobiło się jeszcze ciekawiej na najwyższym poziomie rozgrywek Nowohuckiej Amatorskiej Ligi Futsalu, bowiem zarówno mieliśmy zmianę lidera, jak i zespoły, które do tej pory były w strefie spadkowej i w sumie dalej się w niej znajdują, zdobyły w tej kolejce aż 4 punkty i zagrały naprawdę wyśmienite spotkania, co mimo dużego dystansu dzielącego ich od bezpiecznego miejsca wskazuje, że jeszcze nie wszystko jasne i zarówno będziemy mieli dużo emocji w górze, jak i w dole ligowej tabeli. Rozpocznijmy od pierwszego spotkania, od spotkania rozgrywanego we wtorek, od starcia Brotermu ze Spartą Kraków, którego murowanym faworytem była drużyna Brotermu. Jednakże zdecydowany problem graczy Brotermu polegał na tym, że grali bez Mateusza Kapusty. Jednakże wydawało się, że to wystarczy, by pokonać Spartę, zwłaszcza że debiutujący w lidze Stańczyk znakomicie wstawił piłkę Świątkowi w 7 minucie, już było 1-0, a w Sparcie nie było bramkarza, bronił Rafał Gruchała. I wydawało się, że czeka graczy Brotermu bardzo łatwe zadanie, jednakże w minucie 8 Rafał Gruchała, który grał na bramce, strzelił bramkę i mieliśmy remis. A potem po tej akcji Patryka Kalisza przed znakomitą sytuacją stanął Przemysław Lachowicz, jednakże jego strzał chybił. W odpowiedzi mieliśmy akcję, po której gola mógł strzelić Kowalówka, jednakże Spartanie poradzili sobie z tą sytuacją. Natomiast w kontrze strzał Kalisza został zablokowany. W minucie 16 mamy ponowne objęcie prowadzenia przez Broterm. Znakomicie lewą stroną pomknął Skałbania, piłka do Rajcy i do piłki dopada Stańczyk, który mija rywala i strzela obok interweniującego Gruchały. Jest 2-1 dla Brotermu i wydawało się, że nic złego Brotermowi się stać nie może, jednakże bardzo dobrze grali gracze Spartan, którzy dążyli do remisu. Tutaj znakomita sytuacja Matuszczyka, jednakże piłka do siatki nie trafiła. W odpowiedzi mamy kolejną sytuację, po której przed szansą stanął Stańczyk, jednakże znakomicie interweniował Rafał Gruchała. A potem mieliśmy kolejną sytuację, kiedy lewą stroną przedarł się Kowalówka i to on próbował kończyć akcję, jednakże piłka jeszcze została wybita z linii bramkowej i gol nie padł. Potem z kolei Z dobrej strony pokazał się Damian Świątek. Strzał lewą nogą, ale naprawdę genialna interwencja Rafała Gruchały, który trzymał Spartę przy życiu. Potem kolejna sytuacja i mamy w końcu kontrę Spartan przed szansą Kaczmarczyk, ale Proć pokazuje się z jak najlepszej strony. W dalszym ciągu jest 2-1. W minucie 31 Rafał Gruchała decyduje się na wyjście i zostaje błyskawicznie skarcony przez Damiana Świątka. Jest 3-1 i wydaje się, że jest już dawno po meczu. Jednakże Spartanie pokazali naprawdę spartański charakter. Minuta 33, Patryk Kalisz może niezbyt mocne, za to bardzo celne uderzenie po ziemi. Jest 3-2, Spartanie łapią kontakt, a Broterm może i powinien wyrównać, jednakże znakomicie interweniuje po tym strzale Świątka Rafał Gruchała. W odpowiedzi miała być kontra, ale zamiast tego była akcja Kowalówki i niecelne podanie do Świątka. W minucie 38 ponownie mamy akcję Sparty, asysta Matuszczyka, piłka trafia pod nogi Kalisza, jest 3-3 i co ciekawe, to Spartanie mieli piłkę meczową w tym spotkaniu, bowiem w ostatnich sekundach przeprowadzili znakomitą kontrę, po której piłka nie dotarła do adresata i ostatecznie Broterm podzielił się punktami ze Spartą Kraków, remisują 3-3. Dla Brotermu ma to tyle duże znaczenie, że w ostatecznym rozrachunku stracili pozycję lidera, a dla Spartan to, że ich gra wskazuje na to, że jeszcze mogą powalczyć o utrzymanie. Kolejnym meczem był pojedynek Iglomenu Rodzinnych Restauracji z broniącymi tytułu graczami MK Teamu i mecz obfitował w ogromną ilość sytuacji bramkowych oraz bramek. Pierwsza dobra sytuacja na samym początku to uderzenie Radłowskiego, po którym pada bramka, jest 1-0. Jednakże potem mamy zdecydowanie znakomity okres dla Iglomenu i Rodzinnych Restauracji. Znakomity odbiór ścieżki i z najwyższym trudem broni Jamka, w dalszym ciągu jest 1-0. Potem kolejna akcja Iglomenu, którzy się uwolnili spod wysokiego pressingu Stanula. Jeszcze z dystansu uderzał Dariusz Nowak, ale dość niecelnie. Do remisu doprowadził w 7 minucie Stanula, który wykorzystał to dogranie Darka Nowaka, który zdecydowanie błyszczał na początku tego spotkania. Mieliśmy 1-1, a w minucie 12 mamy już remis. Ponownie Darek Nowak pięknie wypaczył prostopadłym podaniem Grzegorza Pancerza i jest 2-1 dla Iglomenu i Iglomen poszedł za ciosem. Minuta 16, rzut wolny i tym razem Darek Nowak sam wymierza sprawiedliwość. Piękny, mocny strzał z Kaźmirza. Jest 3-1. Tak się strzela na hali z dużego palca i z całej siły i to po prostu musi wpaść. A potem mieliśmy szansę na bramkę kontaktową, kiedy po tym wrzucie Jamki przed szansą stanął Karaś, ale jego podanie do Szczupaka było za lekkie. Próbował również Dominik Doniec, ale piłka przeleciała mocno nad antresolą, a w odpowiedzi mogło być już 4-1, jednakże Stanula nie dał rady pokonać Jamki. W następnym etapie spotkania uaktywnił się Maciej Szubartowski, który rozegrał znakomitą akcję z Karasiem, jednakże nie zdołał pokonać Cieślika. W dalszym ciągu było 3-1, a mogło być i 4, jednakże Pancerz nie dał rady strzelić kolejnego gola. W odpowiedzi mieliśmy akcję Szczupaka z Rogowskim. Ostatecznie piłka wylądowała pod nogami Karasia, ale ten nie zdołał pokonać Cieślika i wynikiem 3-1 skończyła się pierwsza połowa. Druga połowa zdecydowanie lepsza dla graczy MK Teamu. Nawrot z Radłowskim doprowadzają do stanu 3-2. A w minucie 25 mamy już remis. Karaś, Szubartowski, piękny strzał z powietrza, najlepszego strzelca w historii ligi i na tablicy wyników mamy wynik remisowy. I potem naprawdę zrobiło nam się meczycho, że każda z drużyn postawiła na frontalny atak. Tutaj przed szansą Filip Flank zakotłował się w polu karnym, ale piłka do siatki nie trafiła. A potem kolejna dobra sytuacja MK Teamu po tym odbiorze kontra 3-2. Stanula uderza, dobitka Nowaka bardzo niecelna i gola nie ma. Natomiast gol był w 28 minucie, kiedy Dominik Karaś wykorzystał to podanie od Szczupaka, ładnie zwiódł rywala i MK Team po raz drugi w tym spotkaniu prowadził, ale Iglomen miał naprawdę znakomitych zawodników i znakomity pomysł. To prawda, w tym momencie jeszcze tego nie było widać, gdy strzał Dońca leciał prosto w okno, ale patrzcie, co było chwilę później, minuta 33, ścieżka, bardzo ładne, niesygnalizowane uderzenie, jest 4-4, a potem mogło być 5-4, bowiem znakomitą sytuację miał Nowak, a poszła z tego kontra, po której Karaś nie dogadał się z Radłowskim. W dalszym ciągu mieliśmy 4-4 i mamy rekontrę, piękne uderzenie pancerza z dystansu i na 5 minut przed końcem MK Team przegrywał z Iglomenem 5-4, ale MK Team pokazał, dlaczego jest mistrzem Nowohuckiej Amatorskiej Ligi Futsalu. Minuta 37 i Karaś z Szubartowskim doprowadzają do remisu. MK Team zdecydowanie lepiej zagrał końcówkę tego spotkania, wybraniając poszczególne sytuacje. Tutaj jeszcze zdecydowanie za wcześnie na uderzenie zdecydował się Radłowski i bramki nie było, ale ostatnia minuta już była pod dyktando MK Teamu. Tutaj mamy znakomity odbiór Karasia, Radłowski prosto w okno i jest 6-5 dla MK Teamu. Iglomen musiał jeszcze w samej końcówce zaryzykować, ale skończyło się to tym, że Karaś Wprowadził piłkę do pustaka i po znakomitym, bardzo emocjonującym spotkaniu, który jest wizytówką naszej ligi, MK Team ogrywa Iglomena i Rodzinnych Restauracji 7-5. W kolejnym starciu Drink Team podejmował Dragony i wydawało się, że będzie to typowy mecz gołej dupy z batem. Tutaj oczywiście wyświetlił nam się Boanerges, oczywiście chodzi o Dragony. Jednakże Drink Team zagrał najlepszy mecz w tym sezonie. Rozpoczęło się od ostrzegawczego strzału prosto między oczy Rajka, ale mieliśmy w dalszym ciągu 1-0. No a potem było już coraz lepiej. Przebitkę wygrał Krzysiek Cholewicki. To on otworzył wynik tego spotkania w 5. minucie. A co ciekawe, to Drink Team cały czas stwarzał sobie lepsze sytuacje. Głównie dzięki temu, że znakomicie odbierał piłkę rywalowi. Tutaj nie dał rady Płatkowi Dubisz. A w minucie 8 mamy podwyższenie wyniku. Szybka kontra MK Teamu. Rajek rozgrywa piłkę z Dubiszem i to właśnie Rajek podwyższa na 2-0. Dragony walczył o remis. Znakomicie dysponowany był Krzysiek Szala, który dwukrotnie w tej akcji obronił strzał Jakuba Działowego. Jeszcze chwilę później mieliśmy kolejną akcję Dragonów, strzał Świderka, dobitka Działowego, ale znowu Szala był na posterunku i było 2-0. W odpowiedzi Szala wyprowadził nawet kontrę, po której przed szansą stanął Włodarz, jednakże Płatek również spisał się w tej sytuacji bez zarzutu. Minuta 11. Mamy odbiór piłki Dubisza, Płatek broni strzał, ale pięknie z powietrza z pierwszej piłki uderza Lis. Jest 3-0 i naprawdę Dragonom robi się już bardzo ciepło. Jednakże aptekarze nie poddają się i kreują sobie kolejne sytuacje, ale co z tego, skoro na bramce, tak jak przy tym strzale Ślusarczyka, jest Krzysztof Szala, który broni po prostu wszystko i co więcej jeszcze generuje kontry. Tutaj niewiele brakowało, a mielibyśmy podwyższenie, ale co się wydarzy, to nie uciecze. Rajek dobija swój własny strzał i jest 4-0. I takim też wynikiem kończy się pierwsza połowa. Mimo że były jeszcze okoliczności do tego, by podwyższyć wynik tego spotkania, tak jak tutaj, kiedy ostatecznie piłka nie dotarła pod nogi Rajka. W drugiej połowie działo się równie ciekawie. Minuta 25. W końcu Rafał Dubisz zdobywa bramkę, na którą bardzo długo pracował, na którą bardzo sobie zasłużył. Jest 5-0. I po chwili Rafał Dubisz mógł strzelić kolejnego gola, ponieważ już gracze Dragonów postawili wszystko na jedną kartę, ale nie trafił czysto w piłkę. W odpowiedzi mieliśmy dobrą akcję Sadlaka, który pomknął lewym skrzydłem, ale jego strzał był niecelny. W minucie 33 Dragony strzela, przepraszam, Drink Team strzela kolejną bramkę. Piękna solowa akcja Rafała Dłubisza i jest <laughs> 6-0. I jeszcze potem mieliśmy kilka dobrych sytuacji dla Drink Teamu. Ta chyba była najlepsza. Najpierw strzelał Dubisz, jego strzał obroniony, potem jeszcze dobitka Lisa, ale Płatek ponownie spisał się bez zarzutu, a graczom aptekarzy nie udało się nawet strzelić bramki honorowej, kiedy w tej sytuacji uderzał w poprzeczkę Wojtek Ślusarczyk. Ostatecznie Drink Team dość zaskakująco wygrał z Dragonami 6-0 i naprawdę pokazuje, że jeszcze nie wszystko stracone, jeżeli chodzi o walkę o utrzymanie. Szlagierem tej kolejki, kolejnym szlagierem, ponieważ w dywizji mamy zawsze same szlagiery, był pojedynek Boanerges z AZS Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie. Dzień wcześniej AZS grał mecz ligowy w Polskiej Lidze Futsalu, zremisował 2-2 z Nowinami i byliśmy bardzo ciekawi, jak zaprezentuje się w meczu Nalfu. Rozpoczęło się od znakomitej kontry Marcina Kluzy, jednakże Mikołaj Wiewióra nie dał się pokonać. Potem zaczęła się uwidaczniać przewaga AZS-iaków. Szybka akcja i przed szansą stanął Bartczak, jednakże przeniósł piłkę w dogodnej sytuacji nad poprzeczką. Ale otwarcie wyniku mieliśmy dopiero w 14 minucie, kiedy znakomicie do piłki dopadł Rafał Witaszyk. Poszedł na przebitkę i dał sygnał, że w meczu ligowym też należy go wpuszczać, w sensie w Lidze Ogólnopolskiej na bramkę, gdyż w meczu z Nowinami przesiedział cały mecz na ławce. A potem mamy sytuację z 20 minuty, kiedy to Apostolski podwyższył na 2-0 i też pokazał, że powinien się znaleźć w kadrze na mecz z Nowinami. Tak czy siak wróćmy do tego, co się działo tutaj, ponieważ AZS mógł podwyższyć na 3-0, znakomita sytuacja Gubały, ale jego strzał niecelny. I dopiero wówczas w drugiej połowie Boanerges zaczęli odrabiać straty, zaczęli atakować. Tutaj znakomita sytuacja Konrada Łęckiego, ale Wiewióra na posterunku. Potem mamy szybką kontrę Boanerges, Konrad Łęcki do Dominika Kluzy, ale znakomicie Mikołaj Wiewióra i w dalszym ciągu było 2-0. AZS próbował się odgryzać i kreował również swoje sytuacje. Tutaj znakomicie uderzał Piotr Apostolski, ale jego uderzenie było niecelne. I coraz bliżej bramki byli gracze Synów Gromu. Tutaj przed szansą Szymon Kluza, ale nad poprzeczką i remontada zaczęła się w minucie 29 z autu Słonina do Dominika Kluzy i Konrad Łęcki mocnym strzałem daje sygnał do odrabiania strat. A straty zostały odrobione w minucie 32, zbyt dalekie wyjście Mikołaja Wiewióry i lobuje go z niemal własnego pola karnego Marcin Kluza, jest 2-2. A w minucie 35 Marcin Kluza wpisał się po raz kolejny na listę strzelców. Podanie od Konrada Łęckiego, Marcin zwiódł jeszcze rywala i jest 3-2. Gracze AZS-u musieli wówczas wyżej zaatakować, co stworzyło kolejne sytuacje Boanerges. Tutaj uderzenie Słoniny minimalnie niecelne. Potem już w samej końcówce Na przepiękny strzał, kiedy już Wiewióra wyłączył się do rozgrywania, zdecydował się Gubała i każdy by to puścił, ale Bartek Dybała nie puścił i było 3-2. A w ostatnich sekundach z własnej połowy po raz drugi zostaje pokonany Wiewióra, tym razem przez Konrada Łęckiego i ostatecznie po znakomitym spotkaniu Boanerges pokonują AZS Instytutu Ekonomicznego w Krakowie 4-2 i naprawdę ten tydzień był bardzo szalony dla Boanerges z tego względu, że dzień wcześniej przegrali w Pucharze Ligi i nie awansowali do półfinału, ale wrócili na ligowy tron. Omówienie meczu Pucharu Ligi znajdzie się w magazynie Dywizji B, a my jeszcze zobaczmy, jak wygląda piątka kolejki 10. serii spotkań w dywizji, w dywizji A. Tutaj oczywiście wyświetliła się nam dywizja B, bo czemu by nie, a tu mamy dywizja A w bramce po raz pierwszy w tym sezonie Krzysztof Szala z Drink Teamu. Również w polu mamy po raz pierwszy w tym sezonie gracza Drinków, czyli Rafała Dubisza. Pozostali gracze częściej goszczą w piątkach kolejki. Mamy tutaj po raz trzeci Rafała Gruchałę ze Sparty Kraków, po raz trzeci Konrada Łęckiego z Boanerges i po raz szósty w tym sezonie w piątce kolejki i z tytułem gracza kolejki po raz trzeci Dominika Karasia z MK Teamu. Komplet wszystkich wyników 10. serii spotkań. Broterm Sparta Kraków dzielą się punktami 3-3, po meczu zakończonym 3-3. Iglomen Rodziny Restauracji MK Team 5-7, Drink Team Dragony 6-0, Boanerges AZS Instytutu Ekonomicznego w Krakowie 4-2. W ligowej tabeli, jak wspomniałem, mamy zmianę lidera, bowiem liderami są teraz gracze Synów Gromu, którzy mają 24 punkty, ale naprawdę jest ciaśniutko w pierwszej trójce, bowiem drugi Broterm ma zaledwie punkt straty do Boanerges, a trzeci MKT ma 2 punkty straty, więc tutaj naprawdę będzie się sporo działo. Z kolei między czwartym a szóstym miejscem również mamy 2 punkty różnicy. Na czwartym miejscu jak na razie mamy Iglomen Rodzinne Restaurację z 13 punktami. Na piątym mamy AZS, który ma punktów 12, a na szóstym miejscu Dragony z 11 punktami. Ruszyło się coś w grupie spadkowej, bowiem Spartanie po tej kolejce mają 5 punktów, Drink Team ma punktów 4. Jeszcze obydwie te drużyny mają iluzoryczne szanse, żeby utrzymać się w najwyższej klasie rozgrywkowej i zobaczmy, co będzie się działo w przyszłym tygodniu, w ostatniej w tym roku kolejce ligowej. Rozpoczniemy we wtorek od spotkania lidera z wiceliderem. Mowa tutaj o pojedynku Boanerges z Brotermem i robimy wszystko, by... Przepraszam, źle zacząłem to zdanie, ponieważ powinienem przeprosić, że w tym tygodniu nie było transmisji na żywo, zatrzymała, przeszkodziła nam w tym śnieżyca. Zresztą sami widzieliście, jaka była frekwencja na meczach ligowych w środę. I w związku z tym pracujemy nad tym, żeby w ramach rekompensaty dla Was transmitować spotkanie Boanerges z Brotermem, czyli mecz lidera z wiceliderem Dywizja we wtorek. Natomiast w środę zobaczymy starcie Iglomenu i Rodzinnych Restauracji z Dragonami. Jest to mecz ostateczne ucieknięcie z miejsc, które mogą jeszcze zostać zagrożone przez drużyny ze strefy spadkowej. Potem pojedynek AZS-u z MK Teamem, który na pewno będzie bardzo ciekawy, bo MK Team będzie chciał wykorzystać to, że któraś z drużyn, która jest nad nim, straci punkty, a AZS na pewno nie będzie chciała łatwo sprzedać skóry. I również mecz o utrzymanie, a w zasadzie o spadek, bo przegrany z tego spotkania na 100% spadnie. Pojedynek Sparty Kraków z Drinkami, więc będzie się działo w następnej kolejce. I zobaczmy jeszcze klasyfikacje indywidualne. W klasyfikacji strzelców prowadzi Damian Świątek, który ma 36 trafień. Dwa razy mniej bramek ma Dominik Karaś, 18. Dwóch graczy legitymuje się 13 trafieniami. Mowa tutaj o Mateuszu Kapuście z Brotermu oraz Rafale Gruchale ze Sparty Kraków. A Maciej Szubartowski z MK Teamu, Jakub Działowy są na piątym miejscu, mają po 10 goli. W klasyfikacji asystentów Dominik Karaś wyprzedził Mateusza Kapusta i w tym momencie ma 12 asyst. Mateusz Kapusta ma jedną asystę mniej, natomiast czterech graczy ma 8 asyst, dwóch graczy, przepraszam, mamy tutaj Macieja Szubartowskiego z MK Teamu, Krzysztofa Miśkowicza z Brotermu, Przemysława Lachowicza ze Sparty oraz Dominika Kluzę z Boanerges. No i mamy trzech graczy z 7 asystami: Rafała Gruchera, Adama Kaczmarczyka ze Sparty Kraków i Macieja Filipowskiego z Dragonów. I na koniec jeszcze klasyfikacja kanadyjska, bowiem tutaj prowadzi Damian Świątek z Brotermu 42 punkty, Dominik Karaś ma punktów 30, Mateusz Kapusta 24. Poza podium mamy Macieja Szubartowskiego, Rafała Gruchałę po 20 punktów i trzech graczy z 14 punktami: Pawlo Pawlenkę z AZS Instytutu Ekonomicznego w Krakowie, Jakuba Działowego z Dragonów oraz Konrada Łęckiego z Boanerges. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zapraszam na kolejne magazyny za tydzień. Zapraszam na transmisję, tak jak wspomniałem, być może się uda nawet przeprowadzić dwie z meczów na szczycie w Dywizji A, czyli Broterm Boanerges, jak i z meczu na szczycie Dywizji B, czyli Lajkoniki Ukraina. Widzimy się również na hali i do zobaczenia. Cześć!